Dzień dobry, Julia Przeździęk, ze mną Szuli. Szuli, świeżo co po walce, widzę, że już jesteś opatrzony. Jak się czujesz?
Dobrze się czuję. <laughs> Widzimy się po raz kolejny, <laughs> teraz po gali. Dobrze się czuję. Przepraszam kibiców wszystkich, że nie podołałem po prostu, no.
Myślę, że nie masz za co przepraszać, bo walka była naprawdę, no, fajna, emocjonująca, no i z czego jesteś tak naprawdę najbardziej taki zawiedziony?
Przegranej.
Ale jeżeli byś przeanalizował sobie, wiem, że teraz to będzie ciężko.
Kurde, po tym obaleniu tam mogłem wstawać, ale miałem podpięty haczyk, chciałem zaatakować skrętówkę, czekałem na jego cios z góry, aż się podniesie, da mi trochę miejsca, podniósł się, wszedłem w nogę, ale od razu mi uciekł. Przeczuwał to, że chce, podejrzewam, do tego iść. Wiem, że trenował ostatnio w Warszawie obronę przed leglockami, więc był na to przygotowany. Mimo wszystko chciałem po prostu przeatakować. Mogłem wstawać i walić się z nim w stójce, ale no chuj, no wyszło jak wyszło. Kto nie ryzykuje, szampana nie pije.
Która runda była dla ciebie najcięższa?
Trzecia, chyba trzecia, wiesz, bo nie wiem, pod koniec może mi trochę jakby oddechu brakło. To kolano też poczułem nielegalne. No i trzecia.
Jeżeli chodzi o twój rozkład sił, czy byłeś w stanie to opanować na tyle właśnie, żeby, wiesz, zostawić sobie tej mocy na trzecią rundę?
Wiesz co, no ja miałem tylko 4 tygodnie przygotowań, więc kurde też nie wiedziałem, jak z moim tlenem stoję. 4 tygodnie to każdy wie, że to jest wielki chuj tak naprawdę na taką walkę, na takiego dzika, w szczególności po prawie 3 latach przerwy. No nic, no kurde. Nie wyszło, no i tyle.
Powiedz mi, bo chciałbyś tej walki z Kasjuszem bardzo.
Znaczy też chciałbym, kurczę, na pewno, kurde, może by kibice chcieli zobaczyć rewanż z Parke po pełnym jakby obozie przygotowawczym, ale skurwiel mocny jest, nie? Przyszedł do mnie, zapytał się, ile waży, 82 kilo, powiedziałem mu, że dzisiaj wniosłem do tego, był zdziwiony, że tylko tak mało i był w kurwę zaskoczony, że jestem tak mega silny.
To był w ogóle twój najcięższy rywal w historii walk?
Jeden z najcięższych na pewno, nie? No wiadomo, z kim się mierzyłem, z Gamrotem, z Musajewem, z Ziółkowskim i dzisiaj z Parke. Kurwa, no czołówka, 4 kurwa takie nazwiska, kurwa, naprawdę, kurwa, najmocniejsze jakie chyba znam.
Mimo przegranej nie powinieneś właśnie, wiesz, czuć takiej dumy, nie czujesz się w jakimś stopniu spełniony, że ta walka, wiesz, przebiegła W trzech pełnych rundach?
Nie jestem zadowolony z tej walki.
A jeżeli chodzi w ogóle o umiejętności Normana, czym on ciebie najbardziej zaskoczył? Czego ty się po nim nie spodziewałeś?
Kolanem nielegalnym, bo nie zakrywałem, myślałem, że wiesz, że nie zaatakuję tym kolanem. Chyba mam, kurwa, pęknięte coś z lewej strony, bo czuję, że mnie delikatnie boli nos, jutro to pewnie bardziej odczuję, ale nie wiem, krew czuję w nosie, ale to na niechcących zrobił, no nie chciał tego kolana, przecież to jest po prostu w afekcie. Ale siadło to kolano, poczułem to kolano, kurwa, siadło, no nic, no to tak też bywa, no po prostu, nie, w afekcie, wybaczam mu.
A jeżeli chodzi o narożnik, czy ty w ogóle słyszałeś, co trenerzy do ciebie mówią?
Tak, słyszałem, nie zawsze, ale słyszałem, zabrakło mi trochę haka prawego, lewego sierpa, lewego sierpa, prawego haka, więcej łokcia i więcej prawego na dół, nie? No to takie czynniki, które teraz bym zmienił, bo teraz tak jak widzę tą walkę, no to kurwa trochę więcej tych haków prawych, nie? Które mam naprawdę mocnych, siadałoby. Może by to wyglądało całkiem inaczej, ale wyglądało jak wyglądało, no i tyle.
Słyszę, że świetnie pamiętasz swoją walkę, czyli nie masz czegoś takiego, że gdzieś tam są luki. Bardzo dużo, często zawodników tak ma, że muszę obejrzeć, bo wiesz, bo nie wiem, co się działo. A ty byłeś w pełni świadomy.
Nie. No jestem, wiem, no kurczę, no całą walkę pamiętam praktycznie. Jeden cios taki mocny w którejś rundzie, chyba bodajże drugiej, siadł, ale szybko się opanowałem, taki chyba prosty. Jeden taki, który naprawdę odczułem, trafił. No i tyle.
A jeżeli chodzi o twoje obrażenia, co medycy już dzisiaj stwierdzili?
Wiesz co, w drugiej rundzie dostałem jeden łokieć z lewej strony, w trzeciej rundzie dostałem pod koniec taki czysty łokieć z prawej strony, który mnie rozciął. Pod koniec trzeciej rundy już dosłownie nic nie widziałem, bo krew miałem w oczach. Centralnie pamiętam to rozmazianie, wszystko widziałem rozmazianie. Że nawet już nie chciałem wstawać pod sam koniec trzeciej rundy, bo kurwa, no nic nie widziałem dosłownie, nie? Krew zalała mi oczy. No ale taki jest sport, no kurwa. Kibice chcieli napierdalanki, chcieli krew. Była krew, była napierdalanka. Mogłem tą rundę, mogłem nie zgodzić się na dalszą walkę po tym nielegalnym kolanie, ale ja tu jestem się kurwa napierdalać i mam nadzieję, że się po prostu podobało.
Po procesie już, wiesz, wyleczenia się, rekonwalescencji, rewanż z Normanem, czy jeszcze, wiesz, ktoś tam wpadnie?
No kurwa, no z Kasjem bym się trochę ponapierdalał. Pewnie mi rewanżu nie dadzą. Nie wiem, czy kibice by chcieli to zobaczyć jeszcze raz. No nie wiem.
Ja myślę, że sądząc po dzisiejszej widowni, to...
Czy chciałbym mieć cały jakby obóz przygotowawczy, bo przygotowywałem się do tej walki tylko 4 tygodnie pod okiem Michała Turyńskiego z Fighters Wrocław, którego serdecznie pozdrawiam. Wykonaliśmy kawał dobrej roboty, ale jednak no 4 tygodnie na takiego zawodnika po 3 latach mojej przerwy to jest jednak troszeczkę za mało.
A czy ty widziałeś w ogóle wcześniejsze walki? Twoja była ostatnia, miałeś dużo czasu. Jak ty właśnie sobie zagospodarowałeś tę chwilę wolnego?
Wiesz co, niektóre widziałem, niektóre, ale później to wiadomo, od którejś walki zacząłem się Hej, rozgrzewać, skupiać się na swojej walce już stricte. Kurde, trochę mnie zdeprymowało, wiesz co, te wszystkie wiadomości tych ludzi tam, kurde, co pisali, że nie mam żadnych szans, że coś, kurwa. Następnym razem trochę mnie to przygasiło, powiem szczerze, wiesz.
Czyli ta krytyka jednak pociągnęła ciebie w dół.
Trochę tak, i wiesz co, kurwa, internety przed walką są naprawdę chujowo. Następnym razem wypierdalam ten telefon, kurwa, i nawet do niego nie zaglądam przez, kurwa, 3 tygodnie minimum przed walką. Nie zaglądać na telefon, bo trzeba się skupić na tym, żeby rozjebać komuś łeb, a jednak jak czytasz takie, kurwa, że o, że idę tam po wpierdol, to trochę deprymuje jednak, nie?
Wiesz, co jest najgorsze? Czy ty byś był w stanie napisać w ogóle komuś, wiesz, tak niemiłą wiadomość? Ja nie rozumiem, co ludzie muszą mieć w głowie, żeby, wiesz, jakkolwiek tak kogoś, no...
Kurwa, wiesz co, my tutaj, kurwa, zostawiamy krew, pot, łzy, kurwa, trochę takie czasami przykre jest, jak czytasz takie rzeczy. Ale, kurde, mam też swoich kibiców takich, którzy trzymają za mnie kciuki i, kurwa, dziękuję wam za to.
Chyba największy szacunek należy się za to, z kim wyszedłeś, że jesteś tutaj, stoisz, tak, jesteś cały, nie skończyłeś w szpitalu i pokazałeś, no naprawdę, wielkie umiejętności.
Kurwa, wielkich może nie, no nie wiem, nie mnie to oceniać, niech to widz oceni. Mam nadzieję, że się podobało. No chcieli krwi, była krew.
A widziałeś walkę Stiflera albo słyszałeś?
Nie, wiesz co, no nie widziałem właśnie, nie widziałem, bo akurat już się rozgrzewałem z Stiflerem przede mną, więc...
No Bombardier nie dał Stiflerowi w ogóle szans, żeby się wykazał. No i skończył tą walkę, nie wiem w przeciągu ilu, ale dosłownie, wiesz, kilku sekund. Spodziewałeś się tego?
Nie, no powiem ci, że przepałkę zrobiłem centralnie i się walka skończyła, już od razu musiałem iść taki, wiesz, nie, jeszcze taki poddyszany.
Właśnie, że to nie było dla ciebie utrudnienie, to, że wiesz, to nie były w ogóle 3 rundy?
Nie, no nie. Trochę bałem się o ten tlen, dlatego chciałem 3 razy 3 minuty na początku, ale on nie chciał, ale no chuj, mówię, jak nie chce, to dobra, walimy się, kurwa, 3 razy 5, no i waliliśmy się 3 razy 5, ale możliwe, że tych przygotowań troszeczkę tak 3 tygodnie zabrakło, nie, bo to jest jednak, kurwa, ważne.
Walka Marcina Wrzoska.
Też za bardzo jej nie widziałem, kawałek tylko jej widziałem. Widziałem, że skończył walkę w drugiej rundzie, do trzeciej nie wyszedł ochroniarz, ale tam, kurczę, z tego co tak kawałek widziałem, to no tak myślałem, że ta walka będzie wyglądała, że go po prostu będzie obskakiwał i okopywał, ale lubię obydwóch wariatów, kurde, kibicuję im.
Kopał go strasznie w...
Jestem z ochroniarzem zaraz umówiony na bimberego, dwójka Stacha, <laughs> kurwa, lecimy. <laughs>
No i kulturka. Szuli, dziękuję tobie bardzo za rozmowę. Mam nadzieję, że szybko dojdziesz do siebie.
Dziękuję bardzo.
Leć do swojej, tak, kobiety przepięknej i dziecka.
<laughs> Jeszcze nienarodzonego już nie do...
A, jeszcze nienarodzonego.
Tak jest.
No, dziękuję tobie bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dużo zdrówka.
Pozdrawiam wszystkich kibiców i przepraszam, mordeczki.